Czy słyszeliście kiedyś o polityku, który blokował drogi traktorami i wysypywał zboże na tory kolejowe? Poznajcie Andrzeja Leppera. Urodzony w 1954 roku w małej wsi, Lepper nie skończył liceum. Oblał egzaminy końcowe. Ale to go nie powstrzymało. Prowadził własne gospodarstwo, a w latach 90. stał się legendą, prowadząc dzikie protesty rolników w całej Polsce. Wyobraźcie sobie, autostrady zablokowane traktorami, zboże wysypywane na tory kolejowe. Dbał o to, żeby ludzie go zauważyli. Lepper założył nawet własną partię polityczną, Samoobronę, i czterokrotnie kandydował na prezydenta, raz zajmując trzecie miejsce. Był znany ze swoich odważnych, czasem szokujących haseł, takich jak Balcerowicz musi odejść. Ale jego kariera była również pełna skandali i spraw sądowych. Niestety, jego życie zakończyło się tragicznie w 2011 roku, ale jego historia do dziś wywołuje debaty i teorie spiskowe. Zaskoczeni? Dajcie znać w komentarzach.